Siema! Na imię mam Tomek. Wspólnie z moim operatorzystą, kamerzystowym zawiasem kręcimy taką serię filmików, w których po prostu będziemy rozmawiać na temat różnych dziwnych instrumentów. Eee, I lecimy. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy taki instrument jak kon koncovka. On został wymyślony. Był wykorzystywany do komunikacji się między pasterzami. Tam jeden siedział na jednej hali, drugi siedział na drugiej, nie chciał im się upić cały dzień. Tam na flachę zaprasza. No to chłopy piskały sobie na takich flecikach, nie? Ze względu na jego prostą konstrukcję, czyli mamy tylko dziurkę wylotową i dziurkę, do której dujemy, do której dmuchamy, jest go bardzo prosto zrobić. I przez to jest też wiele odpowiedników, chociażby fujara wielkopostna, flet pasterski, willow flute, sälgflöjt, jak to jest po, po szwedzku?
Sejfoloj.
Sälgflöjt?
Mhm.
Czy najbardziej znana koncovka. I teraz tak, jak taki instrument powstawał? Goście szli do lasu, ścinali ów drzewo, korowali je, dawali ją do suszenia gdzieś na około dwa lata. Dwa lata to gdzieś tam sobie schło, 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 a potem wyschło. E, później co? Robili piszczałkę. Po tych dwóch latach wycinali piszczałkę. Korkowali z tej strony, żeby był mniejszy, mniejszy przelocik powietrza, żeby to powietrze właśnie wchodziło nam bezpośrednio na piszczałkę. I teraz, jeśli potrzeba było flet w wyższej wysokości dźwięku, po prostu było skracane to drzewko. Jeśli potrzeba było niższe, no to wiadomo, ścinało się większe drzewo i stąd właśnie powstał drugi jego braterski instrument fujara. Dobra, i teraz musimy porozmawiać, co to są alikwoty. Inaczej składowa harmoniczna. I teraz tak, na prosty chłopski rozum. Każdy dźwięk składa się z kilku innych dźwięków, które tworzą nam jakiś tam określony właśnie ton. I taki flecik wykorzystuje taką zasadę, że z podstawowego dźwięku bazy wyciągamy właśnie te alikwoty i na nich właśnie sobie gdzieś tam gramy, nie? Tak naprawdę ten flecik działa tylko na dwóch dźwiękach. Jeśli jesteś gitarzystą, powinieneś wiedzieć, co to są alikwoty, ponieważ flażolety, gdy robisz na gitarze, wszystkie wymuszone czy naturalne, to są właśnie alikwoty. Czyli z jednego dźwięku wy- możesz wykonać kilka innych dźwięków.
No.
Zamiast nie baw się. Na podobnej zasadzie działa właśnie śpiew alikwotowy. Wiem, że będzie wyglądało to kretyńsko, ale posłuchajcie.
Straszniejsze od zmierzchu.
<laughs> Dobra, i tak jak w tym wypadku mamy dźwięk bazy i oprócz tego dźwięku bazy mamy yy, słyszalne takie gwizdanie, yy, takie piski właśnie wysokie. To są właśnie alikwoty, które wyciągamy z tego dźwięku podstawowego. Jeśli mówimy o fleciku, powinniśmy powiedzieć jeszcze, yy, że wszystkie te alikwoty składają się na, yy, budują nam jedną skalę, skalę lidyjską. Yy, jest to skala durowa, bardzo wesoła, bardzo wesoła, szczęśliwa wręcz, bardzo. Dobra, teraz zrobimy jeszcze coś takiego. Yy, posłuchamy, jak brzmią wszystkie dźwięki na fleciku. Tak brzmi flecik na dźwiękach, gdy nic nie przyciskam.
Dobra, a tak brzmi flecik, gdy zatkamy wylot uf, off, ich, achlicity. Dobra, teraz poruszymy temat, jak grać na takim fleciku. Jest to sprawa bardzo prosta. Można ją określić w sposób dmuchaj, a zawsze będzie coś brzmiało. No, jak gramy na tym instrumencie? Gramy w sposób bardzo prosty, ponieważ yy, gramy twarzą. <laughs> Technika grania. Jeśli gramy, łatwiej dźwięki jest wydobywać, jeśli robimy, mm, beatboxerzy powinni wiedzieć, takie tr. Wtedy jest łatwiej kontrolować dźwięki, łatwiej jest dochodzić do tych wysokości, o które nam chodzi. Jak to teraz się ma na flecie? Technika grania polega na robieniu tr, tr, systematycznego tr, tr, tr. I wtedy właśnie robimy sobie. Dobra. Eee, niedobra. <laughs> Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam do następnych odcinków. Jeśli masz jakieś pytania, pisz, a w następnym odcinku drumla.